Witam Państwa bardzo serdecznie na festiwalu Muzyka Starówki. Głównym organizatorem jest Forum Gry, współorganizatorem jest Made in Szczecin oraz portal wszczecinie.pl.
You sledgehammer. Why don't you call my name? I wanna be your sledgehammer.
Co sądzicie o wprowadzeniu takiej idei muzycznych koncertów na Starówkę?
Myślę, że to bardzo dobre przedsięwzięcie, ponieważ no, jeśli są koncerty, to jest fajnie.
No to jest dobra możliwość dla pokazania się młodych zespołów, które no, występują może jeszcze nie aż tak często, a ludzie tutaj mogą po prostu nawet przechodząc przypadkiem zobaczyć, może im się coś spodoba, przyjdą kolejny raz.
W kawiarenkach piją słodki wywar. Dlaczego pies za ławką się ukrywa, spaceruje i chłonę całym swoim ciałem, wirujący i pachnący chcą czekolady.
Jest piosenka Czekoladowe Miasto.
Tak, jest Czekoladowe Miasto, które właśnie mówi o tym, że nad Szczecinem często unosi się zapach czekolady i dlatego jest czekoladowe.
W strukturze tu nie stoi się pod ścianą, a krzyczy komórze. Yeah. Yeah.
You will go on, but I can't take this anymore. You're wanting answer, clutching mine, just in time. I won't forget the best things I did. I ever that you said every time you see me dead. You will go on, but I can't take this anymore.
Dead on Time prosto po koncercie. Witamy pieska, wabi się.
Wabi się Yoshi, a ja się wabię Kamil.
A ty jak się wabisz?
Ja się wabię Tomek.
Pogoda nam średnio dopisała, aczkolwiek wydaje mi się, że klimat był niezły. Opowiecie coś więcej?
Tak, było bardzo gorąco, fajnie, że przyszli ludzie. Nie spodziewałem się tego, że w taką pogodę ktokolwiek może zagościć tutaj na placu Orła Białego. Po raz kolejny bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, także było super.
Było mokro i gorąco, czyli było dokładnie tak, jak lubimy. Publiczność jak zwykle nas nie zawiodła, jak zwykle przyszli, byli tutaj z nami pod sceną i razem się wspaniale bawiliśmy. Także dziękujemy organizatorom za to naprawdę bardzo fajne wydarzenie, bardzo klimatyczne i dziękujemy naszej publiczności, że po raz kolejny była z nami.
Generalnie szczecińska scena jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Jest dużo naprawdę świetnych zespołów i gorąco zachęcamy te zespoły, żeby tak naprawdę wychodziły z podziemia, wychodziły po prostu z garaży, z piwnic, z salek prób, żeby po prostu rozsyłały swój materiał gdzie się da, bo tak naprawdę nasze sukcesy są uwarunkowane tak naprawdę dwiema rzeczami. Najważniejszą, czyli bardzo konsekwentną i bardzo ciężką pracą nad materiałem, a druga rzecz to jest po prostu to, że staramy się ludzi zainteresować tym, co robimy.
Czasem czuję się jak Chrystus, opuszczony przez nich wszystkich. Zanim zapiał trzeci kogut, zanim ogród nie
Zakończenie pierwszego dnia festiwalu Muzyka Starówki, z nami zespół Forte Pain. Mamy trzy bardzo gorące pytania do Was. Najpierw może się przedstawimy.
Przemek Falenciak.
Perkusja.
Tak jest.
Filip Grządzielewski, bas.
Sebastian Kosiński, mikrofon.
Na początku pogoda nam nie sprzyjała, aczkolwiek niebo się wypogodziło, zrobiło się ciemno, a wasza muzyka jakoś tak wpisała się w ten klimat. Może coś opowiesz?
Grało nam się świetnie, a pogoda dlatego się poprawiła, bo <coughs> poprosiłem zespół Dead on Time, żeby grali na tyle głośno, żeby przestraszyli chmury, żeby odleciały.
Właśnie. I na tyle długo.
Jak wam się podoba w ogóle idea występowania na Starówce? Jak to się, że tak powiem, składa tutaj z waszą muzyką?
Jak to się składa z naszą muzyką? No, gramy oczywiście, no, można powiedzieć, różnorako pojętą poezję śpiewaną, oczywiście zagraną w stylu rockowym. Starówka jest to dość specyficzne miejsce o specyficznym klimacie, atmosferze, charakterze, w którym oczywiście wpłynął na nas i na naszą grę. Grało nam się świetnie.
Tak, tym bardziej, że jest to naprawdę świetna inicjatywa. Przywróćmy Szczecinowi Stare Miasto. No, w naszym mieście niestety, niestety brakuje takiego jednego miejsca, jednego punktu, takiej starówki, takiego prawdziwego zdarzenia, gdzie można by się spotkać, no, posiedzieć, nawet poczuć cały ten klimat Starego Miasta, tak? To jest takie coś w Poznaniu, jest takie coś no, nawet w Warszawie, w Krakowie to już nawet nie mówię, tak?
Nawet w Warszawie.
Bo to jest no, jedno z najpiękniejszych miejsc w ogóle na świecie, tak?
Nawet w Warszawie.
Według rankingów. No chcielibyśmy, żeby, no, o ile to jest możliwe, tak? Żeby coś takiego stworzyć na Szczecinie. Już pewien zaczątek mamy bardzo piękną architekturę, mamy bardzo piękne budynki, mamy duży potencjał tak naprawdę, jeśli chodzi o nasze miasto i chcielibyśmy nawet takim koncertem, to jest jedna cegiełka, budowanie muru prawda, cegiełka po cegiełce, no chcielibyśmy się tego przyczynić, żeby coś takiego zrealizować. Piękna inicjatywa.
To nie reklamy.